Szanowni Państwo, bardzo miło Państwa widzieć i bardzo się cieszę, że media nasze tutaj lokalne bardzo monitorowały całą naszą kampanię. Chciałbym podkreślić, że z panem profesorem kampania była przyjemnością. Rozmawialiśmy na argumenty, na, rozmawialiśmy na nasze programy wyborcze i merytoryczność i rzetelność dała nam komfort jakby przekazania jak najwięcej informacji o naszej koncepcji czy naszej wizji Uniwersytetu Gdańskiego w nowej kadencji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dwadzieścia. Jednocześnie chciałbym nadal podtrzymać swoje o, oczywiście deklaracje i realizować tą pracę bardzo odpowiedzialną, ale zarazem prestiżową, realizując założenie główne, to jest kontynuacja działań i zrównoważony rozwój. Tak jak przed chwilą powiedziałem na posiedzeniu Kolegium Rektorów, zamierzam oczywiście zrealizować wszystkie cele i zadania, które sobie postawiłem. Oczywiście nie jestem w stanie tego sam zrobić. Będę musiał oczywiście współpracować z wszystkimi y, naukowcami, dziekanami, kierownikami jednostek, ale przede wszystkim zespołem y, prorektorów, których y, pewnie będę miał i którzy będą odpowiadali za poszczególne obszary y, zarządzania uczelnią. Chciałbym, żeby uczelnia dalej się rozwijała. Wręcz jest to nasza powinność, ponieważ wybudowano nam ze środków Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i Unii Europejskiej przepiękne kampusy w ostatnich latach i jest to za duża zasługa całego aktualnego zespołu zarządzającego uczelnią. I teraz trzeba te budynki wypełnić nauką, badaniami naukowymi i trzeba wypełnić studentami. No i to jest bardzo poważne zadanie, chyba najważniejsze, co wcale nie oznacza, że nie chcemy jeszcze skorzystać z pieniędzy, które są w ostatnich środkach według mnie z Unii Europejskiej przeznaczone w tej perspektywie czasowej dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Mamy ambitne plany, żebyśmy chcemy teraz coś zrobić dla naszego zdrowia i rozwoju sportowego.
Chciałbym wybudować oczywiście centrum sportowe. Jesteśmy na liście inwestycji strategicznych, jeżeli chodzi o sport akademicki. Chciałbym, ale to jest nie wszystko, chciałbym również zadbać o właściwy i szybki, dynamiczny rozwój naszej informatyki. Wszystko robimy dla gospodarki. Nie widzę możliwości po prostu tylko się realizować w, tylko podkreślam, w badaniach, te, nie, które nie będą miały możliwości zastosowania w gospodarce, ale chciałbym, żebyśmy w dużej części oczywiście promowali studentów, tak zwanych specjalistów. Czyli chcielibyśmy rozwijać oczywiście studia doktoranckie, ale nie tylko sam rozwój, ale również znaleźć dodatkowe źródła ich wynagradzania za udział w badaniach naukowych, stypendia naukowe, granty naukowe czy nagrody za osiągnięcia jeszcze na etapie przed doktoratem. To wszystkie obszary są ważne, natomiast dzisiaj bez gospodarki nie możemy sięgać po środki z Unii Europejskiej. Czyli będziemy zacieśniać po prostu współpracę z przedsiębiorstwami, jednostkami samorządu terytorialnego, które są uczelnią wszystkim, ale przede wszystkim jesteśmy największą uczelnią naszego wybrzeża, będziemy, która nas, samorządy nas wspierają w tych naszych przedsięwzięciach rozwojowych. Chciałbym bardzo dobrze współpracować i wydaje mi się z szkołami wyższymi, ponieważ wiele projektów będzie można zrealizować wspólnie. Kończyły się chyba pieniądze na tak zwane centra i inwestycje poszczególnych uczelni. Trzeba będzie tworzyć konsorcja naukowe, bo to one dostaną pieniądze kolejne na naukę i rozwój tej nauki. Interdyscyplinarność i oczywiście umiędzynarodowienie funkcjonowania naszego uniwersytetu będą jedną, będzie jednym z największych zadań. Musimy wspierać się wzajemnie, wykorzystać wszystkie szanse, wykorzystać naszych nawet eurodeputowanych, którzy urzędują w Brukseli, aby przecierali nam ścieżki do tej naszej wspólnej drogi, czyli coraz większego udziału w rynku badań naukowych, ale tych, które mogą być również komercjalizowane i może nastąpić transfer do gospodarki. Zadbam, i to już tak wynika z mojej aktualnej funkcji, zadbam o warunki socjalne całej społeczności uniwersyteckiej poprzez chociażby zbudowanie i uruchomienie wraz z dużymi firmami ogólnopolskimi, medycznymi Centrum Zdrowia, Uniwersyteckie Centrum Zdrowia. Na pewno robi, zaczęliśmy już pracę w tym zakresie. Uruchamiać będziemy dwa przedszkola, jedno na kampusie sopockim, drugie na kampusie oliwskim, ale również widzę bardzo duży potencjał w naszych absolwentach. Absolwentach, którzy mogą być naszymi bardzo dobrymi ambasadorami Uniwersytetu Gdańskiego. Ci ludzie często zasiadają, są politykami, oczywiście są menadżerami, są właścicielami spółek, są ludźmi bardzo doświadczonymi. Uczelnie polskie rzadko korzystają z tych ich osiągnięć i dlatego trzeba zbudować z nimi bardzo dobre relacje, relacje, powołać jedyną organizację zrzeszającą wszystkich absolwentów. Natomiast jak w każdym przypadku dzisiejszego świata, który się dynamicznie rozwija, widzę konieczność obserwowania, co się dzieje w naszym konkurencyjnym otoczeniu. W związku z tym pewnie pierwszym z zadań, które będę chciał zrobić, oczywiście bez Senatu tego nie zrobię, ale mam przekonanie, że uda mi się wypracować wspólne stanowisko z Senatem, to poprawić wizję uniwersytetu, misję uniwersytetu, jak i również strategiczny plan, ponieważ zmieni się otoczenia, otoczenie, zmieniają się środki finansowe dla, dla uczelni państwowych. Uważam, że bardzo ważnym w dzisiejszych czasach pozyskiwaniu partnerów biznesowych, naukowych, partnerów oczywiście w postaci studentów. Chciałbym, żeby studenci nie byli traktowani jako petenci, tylko jako członkowie tejże społeczności akademickiej. Widzę bardzo duży udział promocji i na pewno zwiększę w miarę możliwości środki na promocję, ale chciałbym bardzo dobrze współpracować z mediami, i, bo media mogą również w pewnym sensie sprzedawać bardzo dobre i nie tylko te dobre informacje o uniwersytecie, aby były tylko rzetelne. Także media odgrywają bardzo dużą rolę i To dla nas jest bardzo ważny element prawidłowego funkcjonowania Uniwersytetu Gdańskiego. Jeżeli chodzi o sprawy socjalne studentów, już w zasadzie kończymy, kończymy większość kapitalnych remontów uniwersytetu, natomiast zdecydowaliśmy się jeszcze wyremontować hotel asystencki, który będzie służył nadal tym samym osobom, którzy, które tam mieszkają, ale musi się nazywać dom mieszkalny, bo łatwiej znaleźć pieniądze na jego modernizację. I rozbudujemy akademik, tak zwany, tak, który miał nazwę Rancho w Sopocie na ulicy Bitwy pod Płowcami i rozbudujemy go w partnerstwie publiczno-prywatnym, czyli wysyłam Państwu od razu sygnał, informację, że będziemy pozyskiwać bardzo różnych źródeł środki pieniężne na te zadania. Nie tylko będziemy się po prostu zwracali do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, do fundacji, które zostały powołane na takie właśnie cele rozwojowe, jak Fundacja na Rzecz Nauki Polskiej czy środki unijne, ale również chcemy przekonać biznesmenów i w partnerstwie publiczno-prywatnym będziemy niektóre oczywiście inwestycje realizować, głównie tylko w tej części, gdzie zabraknie pieniędzy publicznych.